Witam serdecznie, Piotr z tej strony. Materiał, który znajdziesz w zakładce Know-how, materiał jest zatytułowany Jak radzić sobie ze stratami. Także zachęcam do obejrzenia tego. A chciałbym Ci zwrócić uwagę na kilka aspektów związanych ze stratami. Mam nadzieję, że to pomoże i być może na to jeszcze w ten sposób nie popatrzyłeś. Tak, albo nie zastanawiałeś się nad tym właśnie w taki sposób. Straty na rynku forex, one występują, tak? Więc to jest nie do uniknięcia, to jest pierwsza rzecz. Ale najważniejsze jest, aby tych strat było mało, aby ich było jak najmniej, tak? I kiedy nie ma strat, albo kiedy nie będzie strat, tak? Strat nie będzie wtedy, kiedy stosujesz swoją strategię albo stosujesz swój system, tak? Czy można powiedzieć inaczej, jeżeli nie jesteś zdyscyplinowany, nie stosujesz swojej strategii, swojego systemu, tak? To wtedy zdarzają się straty, których nie potrzebujesz, które są niepotrzebne. To są dodatkowe straty, które wynikają z twojej dyscypliny i z twojego zachowania, a nie z sytuacji rynkowej, tak? Więc to jest bardzo ważna, ważna uwaga w mojej ocenie, tak? Jeżeli sobie przeanalizujesz swoje zagrania i zapytasz się, dlaczego takie a takie zagranie było stratne, jeżeli dojdziesz do wniosku, dlatego, że moja strategia czy moje zasady wejścia na rynek, złamałem moje zasady wejścia na rynek, tak? To masz odpowiedź, że ta strata nie powinna się pojawić, tak? Więc to jest strata, która wynika z twojego błędu. Nie wynika z twojej braku wiedzy, ale z twojego błędnego sposobu postępowania, czyli nie postąpiłeś tak, jak było na przykład w systemie inwestycyjnym, tak? Albo nie postąpiłeś zgodnie z jakąś instrukcją. Tak? Podam Ci przykład taki realny z rynku. Ok, to jest wykres, 45-minutowy wykres funta jena. To są jedne z moich analiz pokazujące, gdzie rynek może zawrócić i wejść w kolejną swoją falę spadkową. Tak, jest taki system do inwestowania polegający na inwestowaniu na podstawie przełamania linii wsparcia oporu. Ja taki system też tłumaczę, stosowałem go w przeszłości bardzo, bardzo często, czasami nawet do niego wracam. Pokazuję moim traderom, jak należy takim systemem zagrać. Tak? Tutaj jest przełamanie linii wsparcia na tej świecy. Tak? Jeżeli ty stosujesz system przełamania linii wsparcia oporu i potrafisz określić dobrą linię wsparcia, dobrą linię oporu, następuje przełamanie, to w tym momencie powstaje dla ciebie trade setup. Tak? I ty powinieneś w tym momencie zająć pozycję. Tu jest 80 pipsów lekko nad tymi szczytami, czyli jakieś 100 pipsów stop loss. Oczywiście grasz 1 do 1, 1 do 2, masz 300 pipsów 1 do 3. Tak? To jest trade setup. Jeżeli ty poznajesz taki taki system inwestycyjny, tak? I ty zaczynasz postępować niezgodnie z tym systemem inwestycyjnym, to narażasz się na to, że powstanie strata, którą mógłbyś wyeliminować, która nie musi mieć miejsca. Tak? Więc to jest taki przykład. <clears throat> Ludzie czasami robią właśnie tego typu problemy, tego typu błędy, to znaczy mają system inwestycyjny, troszeczkę może mają go za mało jeszcze wyćwiczony, nie są do tego jeszcze dobrze przygotowani i zaczynają w takich momentach robić coś innego, niż powinni. Tak? I to jest to, o czym ja mówiłem. Tak? Postaram się teraz przełączyć z powrotem do tego materiału, do tego mojego slajdów. Sekunda. Czyli moja uwaga mówi tak: skup się na strategii i bądź bardzo zdyscyplinowany. Tak? I wtedy zmniejszysz ilość strat, które wynikają z faktu, że nie zastosowałeś swojej strategii. To jest jeden obszar, gdzie powstają straty, których możesz je w sposób łatwy wyeliminować. Dobrze. Jest pojęcie zarządzania kapitałem, money management, tak? I teraz straty również powstają wtedy, kiedy zajmujesz za duże pozycje i wtedy ten ciężar emocjonalny jest o wiele, o wiele większy, tak? I musisz być tego też świadomym. Łatwiej zapanujesz nad emocjami, kiedy masz mniejszą pozycję. Wtedy jest, zanim pozycja się rozwinie, zanim rynek pójdzie w tym kierunku, w którym ty przewidujesz, zaraz postaram się szybko tutaj wrócić, jestem, tak, zanim to się nastąpi, to tutaj była jeszcze jedna świeca, która była taką świecą, gdzie rynek zastanawiał się jeszcze, tak? To jest ta świeca tutaj 9:45, taka malutka doji tutaj jest. I tu jest taka świeca, gdzie rynek nawet poszedł 17 pipsów przeciwko tobie, tak? Bo wchodziłeś poza na zamknięciu tamtej świecy, poprzedniej świecy, tak? Z czasem, jak będziesz się wyćwiczysz się i będziesz miał coraz większą wiedzę, to będziesz wiedział, że możesz tutaj otworzyć mniejszą pozycję, a troszeczkę jak podejdzie do góry, da ci szansę rynek, bo czasami nie daje szansy, od razu leci w dół, no to wtedy możesz otworzyć kolejną pozycję przy tak zwanej lepszej cenie. Tak, ale tutaj była chwila, zanim ten rynek poleciał w dół. Jeżeli byś miał za dużą pozycję i rynek nagle idzie przeciwko tobie 10, 15 albo nawet 50 pipsów, bo twój stop loss jest w tym miejscu, tak, to znaczy, że jeżeli to cię paraliżuje, tak, to znaczy, że pozycja jest prawdopodobnie za duża, za dużą pozycję przyjąłeś na siebie, tak. Więc to jest ten problem, tak. <clears throat> Nie staraj się odegrać, tak? Ja to ja mam takie hasło, że hazardzista bankrutuje nie dlatego, że nie wie, jak grać, że nie potrafi grać, tylko dlatego, że stara się odegrać i to odegrać szybko, tak? To jest też błąd, który ludzie popełniają.
Strat nie możesz wyeliminować, straty będą. Po prostu straty będą. Mnie się zdarza jedna, dwie straty na 10 zagrań, zdarzają się dwie straty, trzy straty na 20 zagrań, tak? Więc tego nie wyeliminujesz, to po prostu wystąpi, tak? Chodzi o to, aby to po prostu było jak najmniejsze, jak najrzadziej się zdarzało, tak? I może docelowo, abyś na przykład miał, nie wiem, 1 na 100 strat, tak? Albo starał się w jakiś sposób, ale skuteczność na poziomie 80-90% twojego systemu jest naprawdę bardzo, bardzo dużą skutecznością, tak? Również skuteczność 60% już ci daje regularne, regularne zyski, tak? Więc zapytaj się samego siebie, czy akceptujesz w pełni, że straty to część gry. Bo strata to część gry, część inwestycji na rynku forex. Tego się nie da wyeliminować. Po prostu to się zdarzy. Od czasu do czasu to się zdarzy. Więc musisz być na tyle przygotowanym i świadomym tego, że po prostu okej, nastąpiła strata, trudno, będę miał kolejne zagranie, na którym odrobię. I to jest duża, duża frajda, bo tak naprawdę się dzieje. Tak? Tak naprawdę jest to super, gwarantuję, że tak się dzieje. Często ludzie również postępują w ten sposób, że jeżeli im się zdarzyła strata, to zaczynają siebie dobijać, tak? Nie wiem, mnie się nie udaje, nie cierpię tego rynku, rynek jest zawsze przeciwko mnie i w ten sposób, tak? Trzeba uciec od tych złych myśli, tak? Jesteś dobrym traderem, gdyż stosujesz strategię i jesteś zdyscyplinowany. I za to powinieneś siebie nagrodzić, tak? Jesteś dobrym traderem, gdyż stosujesz strategię i jesteś zdyscyplinowany. To jest bardzo ważne, na to musisz kłaść duży nacisk. Tak? Nie to, że się zdarzyła strata, bo przed chwilą Ci powiedziałem, że strata się zdarzy, tak? Tego się nie da wyeliminować. Z czasem zdobywasz coraz więcej doświadczenia, coraz więcej doświadczenia i zobaczysz, że te rzeczy, które Ci tutaj powiedziałem, bardzo, bardzo pomogą. Także mam nadzieję, że zainteresowało Cię to wideo. Jeżeli masz ochotę zobaczyć jakieś inne moje materiały, zachęcam, w zakładce Know-how jest dużo materiałów szkoleniowych. Również możesz dołączyć do mojego programu subskrypcji, gdzie pokazuję konkretne, konkretne zagrania i wysyłam konkretne sygnały. Statystyki są również na mojej stronie. Ok, dzięki za uwagę i pozdrawiam.